Wyścig drugi rozegrany zostanie na dystansie tysiąc osiemset metrów. Jest to bieg dla trzyletnich klaczy arabskich drugiej grupy, czyli takich, które w pierwszym roku swoich startów nie zwyciężyły w żadnej gonitwie. Z jedynką pobiegnie Glorietta pod Romanem Maciejakiem, dwójka Perugia pod Józefem Gęborysem, trójka Tasrija pod Piotrem Słobodzianem, czwórka Charade pod Tomaszem Dulem, piątka Elandra pod Wiaczesławem Szymczukiem, szóstka Hadima pod Emilem Zachariewem, ta klacz debiutuje dzisiaj na Służewcu, siódemka Machorka pod Markiem Nowakowskim i z numerem ósmym Ekologia pod Sylwestrem Pulcem. Cztery klacze wyhodowane w Polsce i cztery klacze wyhodowane za granicą, Charade i Hadima w Niemczech, Tasrija w Szwajcarii i Ekologia w Szwecji. Machorka jest ładowana do startboxu i jako ostatnia będzie wchodziła Ekologia. Ale są problemy, klacz, klacz jest uparta, nie chce wejść. Jockey Sylwester Pulc uderzył Ekologię batem, a ta zaparta nie chce wejść do startboxu. Linką została uderzona klacz w zad, przesunęła się kilka metrów. Prawdopodobnie obsługa będzie wprowadzała klacz na pasach do maszyny. Ale chyba to nie będzie potrzebne. Ekologia jest już w maszynie startowej i za moment konie ruszą. No, jako ostatnia ruszyła Perugia, która dużo straciła. Na pierwszym miejscu jest Machorka. Za Machorką galopuje Glorietta, trzecia jest Ekologia, czwarta Charade, piąta Elandra. Szóste miejsce zajmuje Szóste miejsce zajmuje teraz Hadima, siódma jest Perugia i ósme miejsce Tasrija. Pierwsza jest Machorka, druga Glorietta, trzecia Ekologia, czwarta Charade, piąta Elandra, szósta Hadima, siódma Perugia i na końcu stawki galopuje Tasrija. Do celownika pozostało klaczom tysiąc metrów. Machorka w dalszym ciągu jest pierwsza. Drugie miejsce zajmuje Glorietta, trzecia idzie dużym kołem Ekologia, Charade z Elandrą. Kolejna para to Hadima i Perugia i na końcu stawki galopuje Tasrija. Konie zgrupowały się przed wyjściem na prostą, na którą wyprowadza Machorka.
Machorka, zamknięta faworytka gonitwy Charade. I polem idzie Ekologia i Elandra. Elandra bardzo dobrze poszła. Elandra jest już na prowadzeniu, ale przy kanacie jest Glorietta i Ekologia środkiem. Ruszyła się także Charade, która dostała przejście. Ekologia i Charade walczą o drugie miejsce. Pierwsza chyba jest Elandra. Elandra, Elandra na prowadzeniu. Elandra z Charade, Elandra z Charade. Elandra, Charade, Elandra, Charade, Elandra jest na prowadzeniu i nie da sobie odebrać zwycięstwa. Druga Charade, trzecie miejsce zajmuje Ekologia, czwarta jest Tasrija i na piątej pozycji Perugia.